Ile gramów bromku potasu znajduje się w 0,04 decymetra sześciennego 2,5-molowego roztworu? W obliczeniach przyjmij przybliżone wartości mas atomowych, masę potasu 39 U oraz masę bromu 80 U. Wynik podaj z dokładnością do jednego miejsca po przecinku. W tym zadaniu mamy obliczyć, ile mamy gramów bromku potasu w objętości roztworu równej 0,04 decymetra sześciennego i stężeniu molowym tego roztworu 2,5 mola na decymetr sześcienny. Na początek polecam policzyć masę molową KBr, czyli masa molowa KBr jest to masa molowa K plus masa molowa Br, tyle że musimy to wyrazić w gramach na mol. Zatem mamy 39 plus 80 to będzie 119 gram na mol. Po obliczeniu masy molowej wiemy, że 1 mol KBr waży 119 gram. Teraz ze stężenia molowego możemy wywnioskować następującą rzecz. Otóż stężenie molowe 2,5 mola na decymetr sześcienny oznacza to, że w jednym decymetrze sześciennym znajduje się 2,5 mola substancji. Skoro w jednym decymetrze sześciennym jest tyle substancji, to jeżeli my mamy 0,04 decymetra sześciennego, to ile to będzie moli? Ja sobie to tak w nawiasie zawsze robię, czyli x będzie równe 0,04 decymetra sześciennego razy 2,5 mola przez 1 decymetr sześcienny. Zatem x będzie równe 0,04 razy 2,5 podzielić przez 1, czyli mamy 0,1 mola. 0,1 mola KBr mamy w naszym roztworze. 0,1 mola KBr, ile to jest gram, skoro wiemy, że 1 mol KBr waży 119 gram. Czyli tutaj możemy wziąć jako Y i Y będzie równe 119 gram razy 0,1 mola przez 1 mol. Zatem 119 razy 0,1 to będziemy mieć 11,9, czyli Y będzie równy 11,9 gramów KBr. Na podstawie powyższych obliczeń możemy wywnioskować, że w naszym roztworze znajduje się 0,1 mola KBr, natomiast nie znamy masy tej ilości substancji. Tutaj zaznaczę to jako x2. Natomiast wiemy również z masy molowej, że 1 mol KBr waży 119 gram. Zatem x2 będzie to 119 gram razy 0,1 mola I to wszystko dzielimy przez to, przez 1 mol. Tutaj skracamy jednostki, więc będzie 119 razy 0,1, czyli tak jakbyśmy dzielili przez 10, to będzie 11,9 grama. 11,9 grama KBr znajduje się w 0,04 decymetra sześciennego 2,5 molowego roztworu.